Żyj zdrowo w zdrowym świecie to hasło 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W Polanicy-Zdroju był to dzień pełen radości, pozytywnych emocji i płynącej zewsząd pomocy. Działo się zarówno na zewnątrz, przy muszli koncertowej, gdzie morsowały szalone morsy, była prezentacja sprzętu Ochotniczej Straży Pożarnej z Polanicy-Zdroju, GOPR-u, a także pokaz drużyny wojów Biały Niedźwiedź, ale również w Teatrze Zdrojowym, gdzie odbywały się występy i licytacje.
My właściwie dzielimy WOŚP na dwie części. Zawsze do południa spotykamy się w muszli koncertowej i właśnie tam są z nami morsy, bardzo odważne morsy, <laughs> które dzisiaj też chyba rekord padł, 45 minut ktoś wytrzymał w tej wodzie, ale byli dzisiaj z nami również cudowni wojowie z grupy Biały Niedźwiedź, byli goprowcy, którzy udzielili nam wskazówek, jak pomóc ratować zdrowie i życie ludzkie. Były alpaki, więc było tak i trochę na serio, na poważnie, ale było też wesoło i mogliśmy się jeszcze wszyscy ogrzać przy wspaniałej grochówce ugotowanej przez cudownych szefów polanickich restauracji. A po południu jesteśmy już w teatrze i tutaj już jest bardziej artystycznie. Oczywiście we wszystko zaangażowani są cudowni uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2, którzy pomimo tego zimna wraz z nauczycielami biegają od wczesnych godzin porannych po mieście i zbierają do tych puszeczek każdy, każdy grosz.
Nie jest nam straszny mróz, nie jest nam straszny ziąb, nie jest nam straszne żadne przeciwieństwo i ludzie wyszli do nas na ulicę bardzo sympatycznie. Nawet jestem w stanie powiedzieć, że chyba część dwugodzinna, która odbyła się pod muszlą koncertową, jest nawet mocniejsza niż rok temu.
W tamtym roku było 30 minut, dzisiaj 31. Tyle, ile ma finał wośpowy. Także dzisiaj gramy dla Owsiaka, z nim jesteśmy, wszystkie morsy w wodzie, które uwielbiają zimną wodę, grają dzisiaj i o jeden dzień dłużej.
Licytujemy, mamy gadżety, które licytujemy. Nasze dzieci są wspaniałe, bawią się, także to jest chyba najważniejsze. Jaką kwotę zbierzemy, to już chyba nie jest tak bardzo ważne. Ważne jest to serducho ludzi, którzy każdą złotówkę zostawiają nam w dniu dzisiejszym.
Polanicki Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uzbierał 43 494 zł i 85 groszy.